Coming to my opening party and I hope see you soon.
Wiecie co, właściwie jeżeli chodzi o te rzeczy, to są właściwie bardzo tanie. Jakieś długopisy, pewnie dlatego, że
No to tak, sprawozdanie zakupowe. Po pierwsze...
nie
Po pierwsze kupiliśmy kask. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Słuchajcie, dzisiaj pierwszy raz właściwie w Kambodży zrobiliśmy sobie sami swoje śniadanie. Nie jest jakieś na wypasie, ale jest!
Ola Boga, co to będzie? A tu jest takie śniadanko.
Mamy takie... Słuchajcie, smakuje to jak jabłko, ale tak naprawdę bardziej jest zbliżone do śliwki, bo ma taką jedną dużą pestkę w środku, tak?
Tak.
Kawusie mamy i jakąś taką małą sałatkę owocową, gdzie mamy mango, coś co nie wiemy co to jest,
Banany.
banany, którymi wczoraj obdarował nas Sriela, prawda?
Tak, Sriela nam dała banana, który jest bardzo fajny, bardzo pięknie pachnie. To co, zabieramy się, tak?
No i zabieramy się do jedzenia, tak.
Tak? Dobra. <laughs> Lecimy teraz. Gdzie lecimy? Jedziemy coś zjeść. Tylko musimy jeszcze popatrzeć, czy jest jakiś porządny kask dla mnie, bo ten jest trochę za duży, a tamten jest pęknięty. Orzeszek.
Dokładnie. To już chyba nasz dzień codzienny jest, że tu w tym temple siedzimy.
I czekamy na Polaków.
Czekamy na Polaków? Nie, my na nikogo nie czekamy, na jedzenie czekamy. Ewa, co ty opowiadasz znowu?
Ale może ktoś się dołączy do nas.
Aha, może ktoś się do nas dołączy.
Przyjeżdżajcie. Idziemy sprawdzić, czy w takiej większej restauracji grzebienie są
W toalecie.
w toalecie. Tak. Idziemy sprawdzić.
No leć.
Biegniemy tutaj, biegniemy, biegniemy, idziemy, idziemy do toalety. Patrzcie, nie ma. Nie ma. Oszukali nas.
No i przyjechało nasze jedzonko. Proszę bardzo, jaki piękny secik. Ryżyk, jakieś tutaj kurczaczek, wołowinka, bekonik, jajeczko. Jakieś tam sosiki, nie mam pojęcia, co to jest jeszcze.
Chyba to zupka mi się wydaje jakaś, czy nie?
No i moja piękna Ewunia oczywiście, tak?
Nie. <laughs> Chyba nie.
Dobre, co to jest za sosik?
Nie wiem właśnie, to jest, wiesz co?
To zupa jest, czy co to jest?
No nie wiem co. Zaraz zobaczymy.
Weź spróbuj to. Wiesz, co to jest?
Zupa z kurczaka, jest niedziela. <laughs>
Aha, no i jak wiadomo, każdy Polak i katolik musi zjeść rosół w niedzielę.
Fajne.
Ewunia właśnie kończy swoje jedzonko. Proszę bardzo, ja już wyczyściłem talerz. I jak smakowało? Niech przeżuje, niech połknie, bo znowu będzie na mnie krzyczeć, że ją pytam, jak coś je.
Pyszne. Pyszne.
Pyszne.
Mhm.
Bardzo pyszne.
Tak.
Jak to się nazywało? Siem coś tam set, tak?
Jakiś set, ale nie wiem jaki.
Jaki set? I takie danie kosztuje 3,75 dokładnie.
Mhm.
W dolarach podajemy cenę. Jak pewnie widzieliście, Ewa zepsuła kask, ale postanowiliśmy, że no tamten mimo kupimy oczywiście, ale mówię, dla bezpieczeństwa Ewa musi mieć lepszy, więc przyjechaliśmy do takiego sklepu, proszę bardzo, z kaskami.
Uhu. What's that? I
Jeśli mam być zupełnie uczciwy, to te kaski nie są najlepszej jakości, ale na pewno lepsze niż to, z czym Ewa jeździła.
co to jest? That's for on the for the okay.
Proszę bardzo, to jest jej wybór. Tutaj. Także jak zobaczycie kogoś w takim kasku w kwiatuszki, to znaczy, że to jest Ewunia.
No that will be too much. It's this one. Mogę mieć takie uszy. Takie uszy mogę mieć.
Możesz mieć takie uszy, tak, proszę.
Ale wiesz co?
No kup sobie takie uszy.
A tu są inne uszy jeszcze. A do czerwone, czerwone uszy. A ja nie jestem.
Widzicie, co jest najważniejsze?
O.
Kupić uszy do kasku. Teraz będzie widać, kto jest złą duszą w tym związku. Proszę bardzo. Ewa do swojego kasku przykleja rogi.
Właśnie, jestem rogaczem, tak? Nie wiadomo, jak to ująć po prostu.
Dziwne historie wymyślasz, patrz.
Tu. O.
Jezu, jaka zła kobieta. Nałóż teraz, pokaż.
Czekaj, bo ja mam jeszcze ten, nie? Z ceną będę, bezcenna prawie.
Dobra, bezcenna będziesz. Nakładaj.
Ojej. Ale Fajnie, co?
Fajnie.
Robi wrażenie.
Robi wrażenie. Fiu, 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 fiu.
Musimy teraz jechać znaleźć sklep, gdzie można kupić noże i deski do krojenia. Ponieważ dzisiaj miałam troszeczkę problemu z poradzeniem sobie z pokrojonymi albo z niepokrojonymi owocami. Jesteśmy w sklepie, myśleliśmy, że znajdziemy noże, ciekawostki, tak, deski, ale to nie tu.
Ciekawostki, a tu raczej nie w tym kierunku.
Tutaj są raczej dla dzieci rzeczy, więc podejrzewam, że dzieci nożami się nie bawią.
Idę jeszcze tam, wejdę w głąb zobaczyć, ale...
I zobacz. Są jakieś rzeczy, ale nie mam pojęcia, czy to jest książka, czy to jest kalendarz, czy co, ale ty pewnie się dowiem za moment. Tak, to jest kalendarz chiński. I podobny do naszego polskiego, który za czasów komuny był. Te kartki się pewnie odrywa. I to już jest na następny rok. Tu są pewnie te fluorescencyjne patyczki.
Ewuś, co patrzysz?
Świecące patyczki w ciemności, nie?
To nie są świecące patyczki.
A co to są?
To jest klej do tego, do Gana.
Tak? O Jezu, a to czemu dla dzieci dali, no co ty, tak?
Boże. No tak.
To dzieciom dali takie, żeby do gana miały? Następny sklep pod tytułem Szwarc, mydło i powidło. Czyli jest wszystko i jeszcze więcej, ale nie ma tego, co my chcemy.
Sister Shop.
A?
No na pewno Sister Shop.
No widzisz.
Nie wiem, co to jest.
A w jakich cenach? Musimy teraz zobaczyć, po ile to są. Ja nie widzę, bo tej okularów nie mam.
Długopisiki po 50-60 centów.
Wiesz, co to jest? I że to jest co? Za pudełko to jest? 0,25? Czy za jeden?
Nie wiem. Nie mam pojęcia.
Wiecie co, właściwie tutaj, jeżeli chodzi o te rzeczy, to są właściwie bardzo tanie. Jakieś długopisy, pewnie dlatego, że blisko Chin wszystko jest. Linijki, linijeczki.
Za 4 minuty powinniśmy być.
Za 4 minuty jazdy będziemy się znajdować w sklepie, gdzie są wszystkie sprzęty i rzeczy do kuchni. Czyli nie znajdziemy tutaj noży. Mamy tutaj wszystko, ale nie mamy tego, co chcemy.
Yes, I think if I like, I want one.
Są noże, jest wino, są szkła, jest pan, który śpi. A gdyby ktoś chciał żel pod prysznic o zapachu pomidora, to jest.
Masz tu nóż z obieraczką, proszę cię bardzo. 2,5 tysiąca.
Chcesz takiego? Ale używasz obieraczkę, bo ja nie.
No jeżeli chcesz, żebym ci pomagał w obieraniu ziemniaków.
No to dobrze. Dobra, to weź. Boże, jaki ty jesteś.
2,500, yes? 2500.
Dobra.
Coś jeszcze?
Nie, chodź.
Łyżeczki, widelczyki.
Chodźmy na razie, bo i tak mamy jak się ten, trochę to wierzenie. A daleko nie jest od naszego domu, nie wiem, czy zauważyłeś, wiesz?
Mhm.
Mhm. Tak?
Tak. O Jezu. Nakupowali.
Ola Boga.
Nakupowali. O Jezu, zakupy.
Tak.
Chodźmy.
Idziemy. O Jezu. Uważaj, chłopaku.
Dziewczyno, co ty wiesz?
Co ty wiesz?
No to tak, sprawozdanie zakupowe. Po pierwsze, po pierwsze kupiliśmy kask.
I najpierw.
To o tym już wiecie, na pewno widzieliście to, co z zakupu i Ewy słynne rogi, proszę bardzo.
Tak.
A teraz mamy różne.
Mamy. H.
Mamy słój. Mamy słój. Pewnie wiecie, po co nam słój. No, jak nie wiecie, to z czasem zobaczycie. Co jeszcze mamy, Ewa?
Mamy ręcznik, który kosztował 20 tysięcy. O, słoik kosztował,
22 tysiące rieli. Tyle za niego zapłaciliśmy.
czyli 22 zł.
Ręcznik za 20 zł. A otwórz go, on jest duży, Ewa?
20, to jest ręcznik, to jest za 20 zł. O, na Boga.
Coś ty tu nakupowała.
Ręcznik jest
Aha, nie duży. Nie, no tak, taki przyzwoity, przyzwoity.
taki
Nie jest ani duży, ani mały, lecz w sam raz.
długi. Zakręcić się można. Dobra, dokładnie.
Dobra.
Mamy. Ha, jajecznica będzie.
Patelnię. O, proszę bardzo, będzie jajecznica. Jest patelnia. Pamiętamy, ile zapłaciliśmy za patelnię?
5 dolarów. 25.
5 dolarów. Tak, patelnia taka nas kosztowała 5 dolarów.
To jest 12 zł. To jest
To jest co?
płyn do mycia.
Aha, pod prysznic po prostu, tak?
Tak, to jest pasta do zębów jest 5500, czyli 50.
Pasta do zębów, czyli 5,50.
Tak.
Colgate, duża Colgate to jest, proszę bardzo.
Tak. Duża Colgate i ona jest
Tak, to jest
140 ml. Mamy obieraczkę do ziemi za 2500 riali.
obieraczkę do ziemniaków i nożyk za 2,50 zł.
Oczywiście ważne papiery mamy.
Oczywiście tak. To są najważniejsze papiery.
Tak, najważniejsze papiery. Słuchajcie, mamy taką deskę, która jest
O Jezu.
Która jest taka wielka, ciężka.
To jest jedna deska czy dwie?
Cholera.
Jedna deska, co?
Jedna deska, no trzeba ją umyć porządnie chyba.
To chyba jest
14 tysięcy, czyli 14 złotych, tak.
12 złotych, tak? To jest chyba nasz największy zakup. Masz coś jeszcze tam?
Najcięższy chyba.
Najcięższy na pewno.
Jest. Dobra, mamy tak, klapeczki, cena 8 złotych.
8 złotych za klapeczki, tak?
Tak. Płyn do kąpieli 12 złotych. Płyn do kąpieli jest litrowy.
12 jakiś kolejny. Z kolagenem litrowy.
Tak. I tutaj mamy jakiś do kitchen, do kuchni czyszczenia za 8 złotych.
Co to? A, takie to ogólne do czyszczenia.
No i jakieś tam ściereczki, żeby przetrzeć blaty, czy w ogóle coś tam, żeby... No. I to wszystko nas kosztowało 30 dolarów z kawałkiem.
No, jak się tak pododawało, pododawało, to wyszło 30 chyba 2 dolary, jakoś tak.
No. Tak. I to wszystko.
I to wszystko trzeba się dalej ogarniać.
Tak. Jajecznica będzie, słuchajcie, jajek nie mamy.
Będzie. Kupimy.
Lecimy teraz do Jeremiah. To jest Francuz, który prowadzi wypożyczalnię motorów.
Tak, i ponieważ nie robił otwarcia, znaczy właściwie robi dzisiaj otwarcie, ale już ją chyba ma dosyć długo, wypożyczalnię.
<laughs> Tak.
No i tak w trakcie poszukiwań naszej wypożyczenia, żeby motor wypożyczyć czy coś, a on mówi, dobra, wpadajcie, robię otwarcie, fajnie jesteście, to wpadajcie.
To lecimy. Jest jeszcze młoda godzina, jesteśmy na miejscu, Jeremiah jest z nami, właśnie rozmawialiśmy na temat motorów. Opowiadałam mu o przygodzie z kaskiem, no powiedział, że no niestety to jest taki kambodżański style, czyli styl robienia kasków i niedbania o bezpieczeństwo ludzi. Jesteśmy właśnie w tym miejscu, to jest centrum Siem Reap. Jeremiah to jest młody Francuz, który ma właśnie wypożyczalnię motorów. Gdybyście potrzebowali czegokolwiek, jest bardzo fajny koleś, jest bardzo życzliwy, więc możecie spokojnie tutaj przychodzić. Zaraz wam pokażę, jakie mają motory i możecie sobie popatrzeć i
To tak jakbyście chcieli mieć duże motory.
<laughs> to zaraz pokażę. Ze względu na muzykę, która tutaj leci w tle, muszę już tak szybciutko pokazać, ale motory wyglądają zacnie. Całkiem fajnie to wszystko wygląda, są różnego typu.
Sometimes when I get up, I come here.
Coming to my opening party and I hope see you soon.
Yes, we'll pop in to see you.
Yeah, thank you, thank you so much.
Thank you so much. Thank you.
Thank you.
Thank you. Bye.
Thank you, bye.
Dobrze, posiedzieliśmy, pogadaliśmy z Jeremią i wychodzimy, lecimy do domu składać filmy. Także na dzisiaj żegnamy się z Państwem i zapraszamy na jutro. Miałam już nie nagrywać więcej.
Ale jednak nagrałam, bo chciałem pokazać swoje rogi, prawda?
Ale jeszcze to nie to. Chciałam powiedzieć tylko, że jadąc motorem sobie uświadomiłam, że tak głupio jest czasami krzyczeć na Alana i mówić mu, gdzie ma jechać. I stwierdziłam, że najlepiej będzie, jak będę robiła tak, jak się robi jadąc wozem, więc będę pociągać za lejce. Albo...
Bez komentarza.
<laughs> A wciśniesz?
Oj, wcisnę.
Ładne mam rogi?